I love you. Kurwa. Chłopie. Paryżana jak chuj.
Ta, ta. Elegancja Francja, Paryżana, zapierdalam se na Eiffla. Nie ma Boga, Jezus trota, fałszowana niczym Jezus Maria. Działa Maria, bo to ona jest prawdziwa, tak jak ukochane w fach trzysta. Jebie mi się albo plącze język, kurwa. Dżungla tutaj, w Rajchu spokój mam, chuj Paryżana. Osiem lat razy kilkanaście H, za godzinę północ chyba smerfy już leciały, trudno. Wypierdalać czas na trip. Tu wciąż jebać każdy systemowy list. Jutro może coś przeleję, może chuj w to po swojemu spłacam. I niedługo się wpierdalam już za kółko Paryżana. W K G Paryż jest jak chuj.
W K G Paryż jest jak chuj, w K G Paryż jest jak chuj, w K G Paryż jest jak chuj.
W K G Paryż jest jak chuj, chociaż czasem tracą grunt, ale to jest w sumie tu nieistotne, bo dla wielu tu jest luks, nam wystarczy dobry pół i z ziomami parę nut mieć na koncert. W K G Paryż jest jak chuj, chociaż czasem tracą grunt, ale to jest w sumie tu nieistotne, bo dla wielu tu jest luks, nam wystarczy dobry pół i z ziomami parę nut mieć na koncert. Ja. W K G Paryż jest jak chuj, w K G Paryż jest jak chuj. W K G Paryż jest jak chuj, ja. Czego bym nie zrobił, zawsze ziomom dobrze siada. Ty zawijaj stąd wroty, jeśli nie wiesz, o co kaman. Ze mną skaczą koty, a po mnie moja panna. Tu co drugi ma loty, na pułapie wieży Eiffla. Pary, pary, Paryżana, sztuka jest nagrana. Druga w nocy, jakby dzwoniła tu Xanax. Sorka za ten telefon, tylko chciałem pomocy. Dobrze wiem, mordeczko, że jesteś obrotny. Wokół mordy dobre fazy i śmiecholce. Jakbyśmy żyli w holce, dobrze, że wszyscy na wolce już. Bo bywały czasy gorzkie, a i tak bijemy piony, a wiadomo komu w plecy chuj. W K G Paryż jest jak chuj, chociaż czasem tracą grunt, ale to jest w sumie tu nieistotne, bo dla wielu tu jest luks, nam wystarczy dobre pół i z ziomami parę nut mieć na koncert. W K G Paryż jest jak chuj, chociaż czasem tracą grunt, ale to jest w sumie tu nieistotne, bo dla wielu tu jest luks, nam wystarczy dobry pół i z ziomami parę nut mieć na koncert. W K G Paryż jest jak chuj, chociaż czasem tracą grunt, ale to jest w sumie tu nieistotne, bo dla wielu tu jest luks, nam wystarczy dobry pół i z ziomami parę nut mieć na koncert.
Nie no kurwa, klasa. Ci powiem, że kurwa.